Dziecko to wulkan energii. Podczas zabawy, biegania czy jazdy na rowerze nie trudno więc o uraz. Bardzo często aktywność taka kończy się złamaniem ręki czy nogi. Część złamań jest niewidoczna i czasami dopiero po kilku godzinach zorientować się możemy, że problem jest większy, niż nam się z początku wydawało.
Kończyny niezależnie od tego, czy złamanie jest ewidentne, czy nie, należy w pierwszym okresie unieruchomić. Może to być prowizoryczne unieruchomienie przez rodziców przy pomocy prostej linijki czy innego sztywnego materiału.
Unieruchomienie ma na celu zapobieżenie przemieszczeniom kości oraz zmniejszenie dolegliwości bólowych. W pierwszej kolejności powinniśmy uspokoić osobę poszkodowaną. Jeżeli na miejscu nie ma przyrządów, którymi moglibyśmy unieruchomić złamaną nogę, wówczas możemy ją przywiązać do drugiej, zdrowej nogi. Możemy do tego użyć bandaży, chusty trójkątnej, a nawet własnej odzieży.
Największym błędem i chyba najczęściej zdarzającym się jest zbyt nadmierne poruszanie uszkodzoną kończyną, co może powodować dalsze powikłania, na przykład przerwanie ciągłości naczyń krwionośnych i spowodowanie obfitego krwawienia.
W czasie wakacji częste są urazy kręgosłupa. Dochodzi do nich najczęściej na niestrzeżonych kąpieliskach podczas skoków do wody.
Należy takiego pacjenta ułożyć w pozycji leżącej na sztywnym podłożu. I zabezpieczamy drogi oddechowe, przykrywamy i chronimy przed wyziębieniem organizmu i oczywiście wzywamy pomoc specjalistyczną.
W oczekiwaniu na fachową pomoc medyczną możemy zastosować stabilizację ręczną, czyli prowizoryczne unieruchomienie szyjnej części kręgosłupa.
Stabilizacja ręczna jest to główna czynność wykonywana w przypadku podejrzenia uszkodzeń szyjnego odcinka kręgosłupa. Celem tej stabilizacji jest zabezpieczenie przed dalszymi powikłaniami, które mogłyby się zdarzyć w przypadku wykonywania ruchów głową czy szyją przez osobę poszkodowaną.